Dzień dobry Państwu, mam nadzieję, że mnie słychać dobrze.
Wszystko jest okej, panie Michale.
Dobrze, proszę Państwa, przed chwilą była prezentacja, na której Państwo mówiliście o połączeniu prawa z transakcjami elektronicznymi, z N F T, z potrzebami właśnie uspójnienia z jednej strony prawodawstwa i nie nadążania prawa za technologią. Otóż ja podczas dzisiejszej prezentacji pozwolę sobie zaprezentować kilka rzeczy związanych z tym, jak prawodawstwo i to, co się dzieje na poziomie unijnym, będzie starało się także nadążyć za tym, co się dzieje. Może dzięki temu także łatwiej spojrzymy na to, jak wykorzystać te elementy prawne i te nowe rozwiązania także do tego, co się dzieje chociażby w wykorzystaniu tokenów N F T. Ale to, co jest taką podstawą jakby tego nowego myślenia i tego, co, co powstaje, jest byt, który się nazywa portfel cyfrowej tożsamości. W technologiach blockchainowych o portfelach się mówi w sumie od samego początku, wobec czego wiele rzeczy, o których ja tutaj będę mówił, nowych z punktu widzenia prawa, nowych z punktu widzenia usług także zaufania, usług identyfikacji elektronicznej dla Państwa jest znany. To, co jest celem całego, całego przedsięwzięcia prawnego na ten moment, jest doprowadzenie rzeczywiście do tego, że to, co ja tutaj mam jako portfel mój fizyczny z różnymi rzeczami w środku, będzie mógł funkcjonować także w pełni zwirtualizowanym, po to, żeby łączyć nasze doświadczenie w świecie fizycznym, nasze, naszą funkcjonowanie w świecie fizycznym z tożsamością, z zapisami, które, które w pełni funkcjonują w świecie elektronicznym. A ja mówię o portfelu, a my portfel przecież mamy. Większość pewnie z nas, w szczególności kiedy dostała certyfikaty covidowe, zainstalowała sobie rozwiązanie mObywatel, czyli portfel cyfrowej tożsamości Polski, umożliwiający nam przedstawienie informacji o naszej tożsamości pochodzącej z rejestrów publicznych, prezentację recept czy szereg dodatkowych rzeczy, chociażby związanych z prawem jazdy czy z dowodem rejestracyjnym. No i tak, my mamy polski portfel cyfrowej tożsamości, tylko ma oczywiście kilka jeszcze rzeczy, które będą potrzebne do tego, żeby on się rozwinął do portfela europejskiego. Powiedzmy sobie, czym jest portfel europejski, zanim opowiem, opowiem o tym, co mam. Portfel cyfrowej tożsamości europejskiej no przede wszystkim będzie rozpoznawany w całej Unii Europejskiej, będzie miał jednolity model rozpoznawczy. Co prawda będzie wydawany przez poszczególne państwa członkowskie, ale dzięki wspólnym interfejsom, dzięki wspólnemu, e, wspólnemu modelowi danych e, ma być rozpoznawalny tak w, w całej Europie na równych zasadach. E, no przede wszystkim ma prezentować naszą rzeczywistą tożsamość. Rzeczywistą, czyli tą, którą zarejestrował państwo członkowskie w rejestrach. My w Polsce chociażby rejestrujemy urodzenia te rzeczywiste w, stan, w księgach stanu cywilnego i będą one, one prezentowane także za pomocą portfela. Będzie prezentowało elektroniczne potwierdzenie atrybutu, czym ono jest i jak je wykorzystać. Znowu to są pewne byty, które znają Państwo z technologii blockchain, więc, więc do wykorzystania także tutaj, ale właśnie będziemy pewne credentiale, pewne tokeny mogli zaprezentować z portfela i udowodnić ich posiadanie, a ich związanie z własną tożsamością. Realizacja takiej rzeczy, która jest bardzo potrzebna i którą realizujemy dzisiaj na szereg sposobów w Polsce, głównie poprzez na przykład profil zaufany, bankowość elektroniczną, różnego typu rozwiązania hybrydowe tutaj także, ale portfel ma umożliwić jednolity model identyfikacji elektronicznej, uwierzytelnienia w usługach online jednolicie w całej Europie. I także ostatni element, który ma być funkcją portfela, czyli umożliwienie tworzenia kwalifikowanych podpisów elektronicznych. Co polski portfel realizuje, a także europejski będzie realizował, no to to jest ta prezentacja danych identyfikujących osoby. My je tutaj widzimy na tym slajdzie jako, jako mój, mój, moja tożsamość, czy moje prawo jazdy, a i, i także portfel ma to umożliwiać. Oczywiście tutaj na tym slajdzie prezentuję, prezentuję jakąś wizualną informację o tym, a portfel w rzeczywistości poza tą wizualną informacją na żądanie będzie potrafił zaprezentować, zrobić tak zwany proces prezentacji, czyli wykorzystując techniki kryptograficzne, podpisać, podpisać tą zawartość, czyli udowodnić, że się posługuje nią właściciel, bo jak dzisiaj ja się posługuję swoim dowodem osobistym czy paszportem, to jestem w stanie udowodnić, że jestem właścicielem, bo chociażby moje zdjęcie widnieje na tym dokumencie. W świecie elektronicznym jednak to będzie potrzebna technika kryptograficzna. Ten polski portfel także nam dzisiaj do pewnego ograniczonego zakresu usług umożliwia uwierzytelnienie, zidentyfikowanie się także elektroniczne, chociażby do systemów podatkowych, czy do poszczególnych kilku instytucji, które zostały dopuszczone do akceptacji polskiego portfela cyfrowej tożsamości, więc to już się dzieje. To, co ma umożliwiać, a nawet wymuszać europejski portfel, to są dwie rzeczy. Po pierwsze, ma być dostępny w całej Europie, czyli mam portfel, to mogę się identyfikować nie tylko w tym, na co, do czego zostanie dopuszczony no, użytkownik czy, czy, czy system portfelowy, czyli pojedyncze instytucje, ale ma być znacznie więcej. To znaczy część instytucji, takie jak banki, telekomy, wielkie portale internetowe, wszyscy sprzedający media mają mieć obowiązek wszędzie tam, gdzie jest potrzebne silne uwierzytelnienie, akceptacji europejskiego portfela cyfrowej tożsamości, między innymi do onboardingu i wykorzystania różnego rodzaju usług. Czyli już te na szaro tutaj te dwie rzeczy, które są w portfelu, mają być w portfelu europejskim, to są te rzeczy, które będą także dostępne w europejskim, a na bazie nowych, nowych przepisów, tylko w znacznie szerszym zakresie. Ale są dwie rzeczy, które, które warto, na które warto wskazać w zakresie, w zakresie wykorzystania także technologicznego, prezentacji elektronicznych potwierdzeń atrybutu i także tworzenie podpisów i pieczęci. Czym jest atrybut? To chyba też Państwu nie muszę mówić, ale sobie może powiedzmy, kogo dotyczy ten atrybut. Będziemy on dotyczył osób fizycznych, osób prawnych, ale także różnych podmiotów lub obiektów, więc atrybuty mogą dotyczyć samochodu, budynku, psa, czy trochę przypominając te, te dyskusje z prezentacji poprzednich, gry komputerowej, koszulki kupionej czy torebki kupionej w sklepie. Czyli mamy, mamy pewne atrybuty, mamy ich cechy, własności, wartości, uprawnienia, wprost mechanizm do wykorzystania także w prezentowaniu różnych własności, chociażby z właścicielstwem dotyczącym tych, tych tokenów. No to czyli mamy elektroniczne potwierdzenia atrybutów, które zawierają informacje o atrybutach i będą one zabezpieczone w sposób kryptograficzny. Znowu przepis prawa mówi o wykorzystaniu pieczęci elektronicznej, a nawet kwalifikowanej pieczęci elektronicznej w wystawce tego, tego atrybutu, dostarczający, dostarczającym informacje o, o jej wartości i zabezpieczającej ich integralność i autentyczność. Jaki jest plan generalnie? Plan generalnie związany z przepisami, bo całość jest zbudowana na podstawie przepisów nowelizacji tak zwanego rozporządzenia eIDAS, czyli tego, które buduje na dzień dzisiejszy wymagania i wszystkie zobowiązania związane z funkcjonowaniem podpisów elektronicznych, pieczęci, identyfikacji elektronicznej. To wszystko zbudowało rozporządzenie z dwa tysiące czternastego roku nazywane potocznie eIDAS. eIDAS dwa zero, czyli nowelizacja, ma umożliwiać wytwarzanie, tworzenie tych elektronicznych potwierdzeń atrybutów przez nazwane podmioty, przez usługi zaufania, czyli piszącymi, tworzącymi te, te atrybuty będą mogli być tylko dostawcy usług zaufania. Natomiast one będą mogły się znaleźć wszystkie w portfelu cyfrowej tożsamości i dotyczyć wielu różnych rzeczy, począwszy od przenoszenia takich bardzo fizycznych elementów, jakie dzisiaj mamy, typu dyplomy związane z wykształceniem, potwierdzeniem pracy, kluczami do pokoju i tak dalej. A czyli to wszystko będziemy mogli mieć w portfelu i prezentować to, czyli wykorzystać ten portfel do kryptograficznego zaprezentowania tego stronie ufającej, a strona ufająca będzie w stanie to zweryfikować. Wobec czego cały model ma umożliwić zarówno utrzymywanie przez, przez właściciela różnego rodzaju atrybutów, jak i, jak i ich prezentację. Może tutaj cały czas na tych slajdach prezentuję portfel jako, jako narzędzie mobilne, no bo to jest najłatwiej, najłatwiej je zrozumieć, ale oczywiście portfele to nie jest tylko narzędzie mobilne, to może być aplikacja na, na P C, czy rozwiązanie znajdujące się w chmurze, wykorzystujące także technologie blockchainowe do realizacji tego celu. Czyli tak jakby podsumowując ten element związany z elektronicznymi potwierdzeniami atrybutów, mamy całość atrybutów powstających i wydawanych w różnego rodzaju jednostkach na poziomie całej Unii Europejskiej, nazywanych dostawcami atrybutów, dostawcami usług zaufania i akceptowanych przez dowolne w całej Unii Europejskiej podmioty, podmioty zwane stronami ufającymi. A prezentując cały ten model, będą wyróżnione usługi zwykłe, usługi zaufania, które tylko i wyłącznie muszą zadeklarować pewien element jakościowy związany z bezpieczeństwem dostawców, czyli żeby być zwykłą usługą zaufania, będzie wystar- piszącą, zapisującą do portfela, będzie można być dowolnym podmiotem europejskim, ale, ale jednak spełniającym kilka wymagań dotyczących bezpieczeństwa i rozpoznawalności. Natomiast kwalifikowani dostawcy usług zaufania będą mogli dodatkowo zabezpieczyć te atrybuty, mieć także dodatkowy dostęp do pewnych rządowych, autentycznych źródeł, żeby je lepiej wydawać. Ale jesteśmy na, te, na prezentacji blockchainowej, więc może kilka słów tak bardzo szybko o tym, o, o technologicznych rzeczach. Mianowicie do całości koncepcji portfela e, wykorzystano to, co jest budowane w ramach tak zwanego Self-Sovereign Identity, całego konceptu powstawania niezależnych tożsamości, który także był na poziomie europejskim w ramach inicjatywy E B S I rozwiązywany. Mamy dwie równoległe technologie, które będą miały zastosowanie do, do budowy portfela, zarówno technologie blockchainowe, jak i certyfikaty. No i w, zamach, w ramach tych rzeczy blockchainowych jest cały czas realizowane piloty i rozwiązania, między innymi w ramach E P S I, ale też wykorzystywane są i Sovereign, i ARIS, i Ethereum do tego, żeby wykorzystać te wszystkie komponenty, które zostały zbudowane i doświadczenie. Także wykorzystać modele, które, które funkcjonują i są może jeszcze nie w pełni znormalizowane, bo brakuje norm, ale są standardy techniczne, jak zdecentralizowane identyfikatory czy weryfikowalne poświadczenia, weryfikowalne credentiale. Więc mamy tego typu modele i wykorzystanie, natomiast ze strony świata certyfikatów, tych znanych z podpisów elektronicznych, także te same elementy są wykorzystywane, tylko w zakresie znanych nam certyfikatów podpisów elektronicznych czy pieczęci, certyfikatów atrybutów, mechanizmów i formatów podpisów elektronicznych, czy mechanizmów, które są wykorzystywane dzisiaj w dokumentach podróży, takich jak chociażby paszport, kiedy jesteśmy weryfikowani co do tożsamości naszej zdalnie. Podstawą aktualnych działań jest za-, zapewnienie tutaj bezpieczeństwa i interoperacyjności właśnie w oparciu o standardy. Tak, żeby Państwu pokazać mimo wszystko na kilku bardzo prostych przykładach, do jakich transakcji ten portfel będzie mógł być wykorzystany. Chociażby do tego, żeby na bazie danych naszych identyfikacyjnych przekazać dane o naszej tożsamości i wykorzystać w bukowaniu biletu lotniczego, wykorzystanie do tego, żeby pobrać w automatycznym check-in klucz do pokoju hotelowego i z niego skorzystać w, bez konieczności wizyty w recepcji. Tak? Przekazanie czy skorzystanie, pobranie tak naprawdę na własny portfel pewnej historii bankowości, żeby gdzie indziej wykorzystać ją do, do jakiegoś postępowania kredytowego, czy wzięcia, wzięcia, podjęcia jakichś zobowiązań w oparciu o swój, swoją historię kredytową. Możliwości przekazania komuś pełnomocnictwa i ustanowienia tego pełnomocnictwa nie tylko w relacjach rządowych, ale właśnie w takich, w których to pełnomocnictwo do momentu jego egzekucji mogłoby pozostawać niejawne, utrzymywane tylko w naszym portfelu, no, ze względu na poufność operacji biznesowych. Czy, czy
Niestety nam się coś tutaj obraz zawiesił i też nie mhm. słyszymy pana. Jeśli nie uda nam się za chwilę powrócić, to chyba przejdziemy wtedy już do następnej prezentacji. Poczekajmy jeszcze chwilkę. Zwłaszcza, że mamy pewnego rodzaju ograniczenia czasowe już,
mnie słychać?
ale tak,
Halo, czy mnie słychać?
Tak, słychać.
tak.
Panie Michale, jakby mógł pan szybko skończyć, sfinalizować sprawę.
Tak, wolę, tak, już byśmy zmierzali do końca, jeśli można poprosić.
Przepraszam, ale się połączenie, nie wiem, w którym momencie się przerwało, ale mówię, dobrze,
W, w tym momencie, gdzie pan jest, na tym slajdzie dwudziestym.
Dwudziesty slajd.
dobrze, więc mówiłem o pełnomocnictwie, to tak bardzo szybko kończąc, prezentacja pełnomocnictwa jako, jako kolejny element w, w, transakcjach, w transakcjach, w których może powstać później jakiś dokument.
No, jakby mógł pan szybko sfinalizować.
I kończąc tą prezentację, rzecz, która może mieć ogromne znaczenie także do tego, o czym mówiliśmy. To znaczy portfel ma nam umożliwiać dużo większą łatwość posługiwania się kwalifikowanymi podpisami elektronicznymi we wszystkich transakcjach, wykorzystania naszej identyfikacji do szybkiego onboardingu, do kwalifikowanego podpisu elektronicznego, jak i łatwość posługiwania się z nim bez konieczności instalacji dodatkowego oprogramowania po stronie użytkownika. Więc chociażby sytuacja taka, w której nabywamy wspomniane na poprzedniej prezentacji N F T, chcemy, chcemy zawrzeć transakcję, która wymaga dzisiaj formy pisemnej, wobec czego kwalifikowany podpis elektroniczny byłby w pełni wystarczający i wykorzystany i wykorzystanie tego do takich transakcji.
i sporządzenia odpowiedniej w tym zakresie umowy. Więc te wszystkie elementy spowodują, że portfel, jeżeli ta regulacja w ciągu najbliższego roku wejdzie rzeczywiście do, do stanu prawnego, a taki jest plan, żeby pod koniec przyszłego roku weszła regulacja i żebyśmy mogli zacząć tworzyć tego typu rozwiązania, jak i, jak i z nich korzystać, zmieni także obraz transakcji elektronicznych i naszego funkcjonowania w świecie zwirtualizowanym w oparciu o naszą tożsamość. Dziękuję, to tyle z mojej strony.